Cześć, siemano mordki, Banieczka na zdrówko, witam was w kolejnym szorciku. Witam was w kolejnym szorciku. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny mi pozytywny. Udostępniajcie na social media, polecajcie mnie znajomym. Jest kolejny dzień pracy. Ja już wóz ułożyłem, drugi. Można by powiedzieć. Tam już brat z wujkiem żnie kolejny. Także robota idzie jak ta lala. Co nie? Mam nadzieję, że szorcik wam się spodoba. Jeśli tak, to wiecie, co robić. Wpadajcie na Cupsell, mój sklep. Jest linki w opisie na kanale w ogóle. Tylko żeby zobaczyć, jak wygląda dany item, to musicie przejść do płatności, wtedy sobie zobaczycie, jak dany produkt wygląda i jest zrobiony, bo sklep działa, bo ja mam swój kubek z niego. Tak przypomnę tylko. Dobra, no nic, pokażę, ile jest zrobiony. Już dużo nie zostało, wariaty, do pożnięcia. Że już dużo nie zostało. Zaraz idę im tam pomóc, kurde. Bo nie ma co czekać. Dobra, witam was z powrotem. Idę was pokazać, ile ja zrobiłem tutaj. Tam już kolejny wóz, dwa wozy ułożone, wariaty. Ile tych rządków jest? Że ile tych rządków tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwa, osiem rządków drzewa. Czajcie to? Osiem rządków drzewa. Wóz na prawie jeden rządek przychodzi. Że wóz na jeden rządek przychodzi. Osiem rządków. Ja mam drzewa na 2 lata. <laughs> Nie wiem, co ja z tym drzewem będę robił. Tyle drzewa, że ja pierdzielę. No dobra, mordy, uciekam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, to trzymajcie się, Banieczka na zdrówko. Widzimy się o 20 na live. Siemano, elo.